Terraria. Gra typu Minecraft, ale ale dwa D. No, no, denerwująca gra. Jak tutaj zabić sobie jakiegoś pająka latającego. Typu czerwony. Gram człowiekiem typu babę, ale no ale co z tego? No to i ludzie, z ludziami gram, co kazali mi zagrać z nimi widzowie. Gadam niby z nimi, ale zmutowałem ich, bo żeby nie było. Bo jeden tutaj mówi bardzo brzydkie słowa, typu n... Tak, tak. Ja ich słucham, bo oni tutaj brzydkie słowa mówią, ale... A. No, przestańcie mówić brzyd... Z W muszę zmienić postać, bo ma dziwną nazwę. Ara, pies Homar. Człowiek typu pies Homar. Eee, który będzie wyglądać ładnie. Dobra, hop typu pies Homar. Nie, nie, nie. Chcę hopa. Male. A to różowe włosy, to nie. Tego może... Brzydkie. To... To... Dobra, Łysola można zrobić jak He-Man z tego gry. Kolega... Kolega typu widz mówi, że baba zła, no to... No to ma rację, bo on więcej gra niż... niż ja. Aż dziwne. No właśnie. Ja, ja, im tam nie, ja im tam nie będę mówił, żeby mówili, bo oni brzydkie słowa mówią i ja nie chcę, żeby usunęli kanał. No co za głupek lub robił tą mapę? Kto jest tym głupkiem? Powiedz. Pan Nogawka powiedział, że to on. Wszystko przez niego. Trzeba iść kopać. Nogawka pełna jest, mówi. I teraz piszczy jak jakieś... Nie wiem, coś takiego. Co to jest? Kwiatuszek ładny. Strange plant. No to po angielsku jest, a mi się nie chce już zmieniać. Jest. Dobra, będę wam mówił w tym, jak to jest po, po polsku. Ale z Google Translate, bo to nie chce mi się znajdować innych. Strange plant. Po polsku.
Dzina roślina. Dobra. Dobra, idziemy szukać złota i innych dobrych takich typu do robienia kilofa i innego czegoś. Nie, o nie, nie, o nie. O, nie, ja się topię. Co mnie bije? No coś mi uleczyło jeszcze, no to fajne. No, no. Ty durni, ty. Jakiś wąż mnie goni. Nie zabija. No i spada do wody znowu. No jeszcze mnie ten wąż bije. Kurde, ja tu światła nie mam. Umieram! Bije mnie coś. Spadaj! Spadaj! Gdzie są światła? Gdzie są światła? Gdzie są światła? Bije mnie coś! Zostaw mnie! Nie! I czemu ja świateł nie mam? Ej, kolega, przyjdź po mnie, bo ja tutaj umieram. Nie pal gumę, tylko przyjdź do mnie. Spadaj! A. Wszyscy umierają, bo oni naprawdę tutaj nie, nie grają, tylko grają. O. Dobra, to było trochę... Przestań przeklinać! Demotyzacja właśnie będzie. Od Gold Bow wezmę. I wezmę sobie Glowstick. Juvelin. Jezu, a po polsku... Czemu ja po polsku nie mam tej gry? Ej, chłopaki, użyć Suspicious Looking Eye? Co to jest w ogóle? Su Summon the Eye Cthulhu. A wezmę. O nie! Ale przez przypadek, misklik, ja... A, ale ja kliknąłem tutaj, żeby poszło na to, ale nie poszło na to. Ale ja go pokonam. Dobra, free stuff. Nie zabiję, one są... Czemu? A, już idę, elo. Ale on wygra to przecież. Przez przypadek, panowie, no przepraszam, kurczę. Ja go wezmę z powrotem, chodź, Looking. Eje. Ale to przez przypadek, to przez przypadek było. Kurczę pieczone. Spadaj stąd. Spadaj stąd, umieraj.
O, dobra. Poleciał se stąd, no to... Spokojnie, panowie, uratowałem giereczkę. Juwereszlen. Już tę grę przeszedłem prawie, ale... Za trudne. Nieuczciwe. No i... Nie tam. Grałem dużo. Dwa razy, trzy razy prawie przeszedłem. No, za... zbyt nieuczciwa, żeby przy... Może jednak zagram coś innego. Dobrze. A, dla... A to przecież przypadek był. Ja bym tak nie zrobił nigdy. No bo chciałem wziąć i go postawić na numerek, ale... Poleciał za daleko i kliknął się. No bo musiałem wziąć rzeczy, żeby do, tam na dół iść. Co wy robicie? Aha, to na dole. No, jak w Minecrafcie. Tak. No bo to woda się rozleje. No i się zrobi. No tam, mówiłem ci. Jak w prawdziwej, normalnej grze. Typu Klocki dwa trzy D. Nie. Więcej rzeczy ma, ale nie lepsze. Mi nie. Nie. Enchant. Enchant, elytry, duże budowle, automatyczne farmy. Ale to ci się wydaje tylko tak. Możesz mieć diamenty, ale dalej mieć gówno. E, przepraszam. Kupę. No raz. Ten moty... Ale ja was wyciszyłem, więc nie słychać będzie. No. Ale już za późno. Ojeju, ale głośność! Jejku, Boże, moje uszy. No przez siebie teraz...
Nie, dobra. Gra słaba. Przeszedłem trzy razy, mam, mogę już tak mówić. Gra słaba. Nie polecam. Dwa na dziesięć.